Cześć! Dzisiaj widzimy się na naszym Community Class, którego tematem jest lek bez recepty. Zobaczcie, jak wyglądały przygotowania.
Hej!
Na Community Class było bardzo fajnie, dowiedzieliśmy się dużo nowych rzeczy yy, o różnych stylach tańca, nie tylko o hip-hopie. No i ogólnie było bardzo fajnie.
Oj, dobra, to jeszcze raz. <laughs> Dziewczyny z Ignition nam przekazały dużo informacji na temat styli tańca i jak one na nas wpływają i poczęstowały nas dobrym jedzonkiem, dlatego jesteśmy niesamowicie zadowolone z nich i dumne.
Na Community Class było super. Grupa Ignition bardzo się sprawdziła, początek był super, prezentacje też były bardzo fajne. No i dziękujemy też Marii za przygotowanie i, i zrobienie takiego super wywiadu. Dużo się dowiedziałyśmy i mamy nadzieję, że Będzie więcej.
będzie więcej takich. My już jesteśmy po Community Class, było bardzo fajnie, widowni się podobało. Pomimo małego stresiku myślimy, że wyszło bardzo fajnie.
Tak, długo się do tego przygotowałyśmy i też ta Community Class nas bardzo zintegrowało, myślę. Spędziliśmy dużo czasu i jesteśmy ogólnie zadowolone.
Ja jestem szczęśliwa, bo jakby pokonałam trochę swój lęk, bo ja wcześniej nie potrafiłam się wypowiadać przed ludźmi, a teraz jakby wypowiedziałam się i mogłam trochę pokazać siebie i to zrobiłam, swoją pracę i jestem zadowolona.
Jesteśmy już po naszym Community Class. Dzisiaj poruszaliśmy tematy związane z tańcem, z emocjami i z muzyką. Bardzo dziękujemy wszystkim za przybycie i pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał na YouTubie. Cześć!